O.
Cholera jasna.
Co to za bestialstwo?
Co, klepłem go w dupę, żeby pojechał. No i ten.
Jak są niebezpieczne?
No bo kopią.
Kogo kopią?
Kopią, pan podchodzisz i je po dupie bijesz, one stoją przywiązane tu, gdzie mają być.
Nie, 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 nie.
Proszę pana, biedny koń stoi sobie, je sobie trawę, a pan podchodzisz i je okładasz?
Nie, nie, to nie tak, to nie tak, to nie tak.
Pan wie, jakie one mają delikatną skórę?
To nie tak.
Pójdziesz pan z nami do tego konia i go poklepiesz grzecznie. Uklepiesz go, uspokoisz.
No dobra.
Albo będziemy bestialstwo wpisywać. Tutaj.
No dobra.
Bestialstwo?
Tak, bestialstwo.
Teraz pan go grzecznie poklepiesz.
Pokaż go pan.
Cześć, cześć mały.
Grzbiecie.
O kurwa!
O, proszę.
No i myślę, że jesteśmy kwita.
O! Wszystko dobrze, komar.
No, do zobaczenia. <laughs> Życie pisze najlepsze scenariusze.